<laughs> Siemanko, drodzy widzowie, Daniel Rutkowski, moim skype'owym rozmówcą. Siemanko, Daniel.
Siemanko, witam serdecznie.
No i co takiego? K S W osiemdziesiąt osiem w Radomiu jedenastego listopada, po raz drugi w twoim mieście. Jak się czujesz z tym faktem?
Po raz drugi, po raz drugi walkę wieczoru. Nie, coś pięknego, fajnie, no wiesz, no. Przyjęło się, przyjęło się K S W u nas, pokazało się z, ze świetnej strony, jaki K S W, taki wiesz, radomscy kibice, więc no, dlaczego mamy tutaj nie wracać, czego K S W ma tu nie wracać, jak im się to wszystko fajnie wyprzedaje, fajnie mentalnie, fajnie sportowo idzie, więc no baja.
No właśnie, jest teraz taka rozkminka tutaj w środowisku M M A, czy Radom w tym roku da radę pobić Nowy Sącz, jeśli chodzi o atmosferę. No w tamtym roku chyba Radom wygrał, jeśli chodzi o tego, ale K S W. Ciekawe jak będzie w tym, jak sądzisz? No macie przewagę, bo dwóch zawodników z Radomia w walce wieczoru może być hałas, nie?
Na pewno będzie hałas, wiesz co, nie wiedziałem, że w tamtym roku, oczywiście wiedziałem, że albo Radom, albo Szczecin będzie powiedzmy najlepszy jakiś tam klimat dostanie, jeżeli chodzi o galę M M A. Czy w tym roku? No zobaczymy, to tylko i wyłącznie wiesz, zależy od kibiców, tak? W tamtym roku, kur, naprawdę było, że, że ten Radom kibicował każdemu z osobna zawodnikowi, no to było coś pięknego, więc to oby, oby to się te, tym bardziej teraz też sprzedało, tak? Karta fajna, więc y, jest to prawdopodobieństwo takie, że może się udać.
Pat- Patryk Kaczmarczyk, twoim rywalem. No o tej walce mówiło się od dawna. E, może na początek, e, jakie uważasz najmocniejsze strony Patryka, na co musisz uważać w tej walce?
Kurczę, nie mam pojęcia. Ja nie jestem, wiesz, znawcą e, zawodników. On, on jest kompletny zawodnik, wszystko ma dobre, więc to mówię, to wszystko potrafi, więc to nic... Widzisz, no widzisz, ja taki jestem, nie wiem. Ja muszę być gotowy po prostu na wszystko i tyle, no nie. Tak jak też kiedyś tam mówiłem, że jak wiem, że masz mocną prawą rękę, to nie będę na nią tylko uważał, bo mnie może z lewej zapieprzyć, tak? No muszę być po prostu gotowy na wszystko.
Face to face na stadionie Radomiaka, powiedz, m, e, jakie to było uczucie, Rutek?
Nie, no fajnie, wiesz, no wszystkie eventy, tym bardziej, wiesz, Ekstraklasa, Radom, nie wiem tam ile, siedem czy osiem tysięcy ludzi. Fajna, fajnie przyjęci zostaliśmy, wiesz, uklaski, tym bardziej na jakiś tam kurny jeszcze na meczu z Kielcami, w którym po prostu Radomiak się, wiesz, lekko nienawidzi z Kielcami i mówię takie, o Jezu, to dużo ludzi to będzie oglądało. I spoko.
<laughs> W porządku, wiesz, wiesz, już nieraz byłem na takim tym, więc mówię, jakoś bardzo się nie podniecam. Nie mam w ogóle jakiś tam podniec to jest z różnych gal, czy z różnych eventów, jakiś tam. Po prostu to jest moje życie i, i wiesz, przechodzę sobie przez nie, dopóki jeszcze mogę.
Co tam mówiliście do siebie podczas tego face to face?
A nie, no mówiłem, że no, kurna, nareszcie się spotkaliśmy. Czy powiedziałem, czy nareszcie się doczekałeś, coś tego typu, wiesz, tak, no, że no, no, po prostu.
Będzie też walka na ilość sprzedanych biletów? Kto więcej przyprowadzi kibiców na halę?
<laughs> Nie mam pojęcia. E, mi poszło bardzo dużo. E, <laughs>
<laughs>
nie chcę e, za dużo, bo e, wiesz co, nie jestem tego typu zawodnikiem, kurwa, nienawidzę takich rzeczy. E, i tak już za dużo powiedziałem, e, za dużo się sfrustrowałem, za dużo, za długo to we mnie leżało, niby nic, niby sam się trochę nakręciłem niepotrzebnie, kurczę. Ja nie jestem tego typu, wiesz, zawodnikiem, kurna, ja, ja wychodzę i robię robotę po prostu.
No właśnie, Rutek, bo w trailerze dużo o takiej złej krwi między wami. Szczerze mówiąc, ja o tym aż...
Nie, to nie jest zła krew, to nie jest zła krew, to jest po prostu, kurna, mówię, ja miałem jakiś tam, e, naprawdę miałem brrr, żal taki, kurna, do, do Patryka za te słowa, ale to, kurna, powiem ci, że summa summarum, jak słuchałem tego trailera, wycięli <laughs> wszystko, kurde, tak, tak najgorsze wycięli, kurczę, i mówię, kurwa, przecież to jakaś koperkowa następna afera. Jak mówię, aj, to taki bezsens, mówię, kurna, ja taki nie jestem, nie jestem takim typem człowieka i tyle. Patryk tam mówił, że widziałem się z nim, nie powiedziałem mu tego w oczy. A co ja, kurwa, jestem, czego mam powiedzieć mu już po fakcie, że co ty, kurwa, zrobiłeś, jak, dlaczego tak zrobiłeś? Ja nie jestem tego typu zawodnikiem, e, każdy, wiesz, możemy sobie rozmawiać, a i tak weter wszystko poszło w internet, wiesz, w świat, więc co ja ci, co to, co da, jak powiem, że ty trochę mnie uraziłeś, tak, kurwa, źle się z tym poczułem. Życie.
No właśnie oglądając ten trailer, kurczę, jakby, jakbyś to nie był ty w ogóle w tych, tych, tych wyciętych frag...
No, nawet sam Woju właśnie, Woju mówię, coachu sam mówi, kurna, że ta właśnie, pierwszy raz taką, no kurczę, niepotrzebnie jakoś tak, no, niepotrzebnie się nakręciłem, niepotrzebnie jakoś tam gadali, wiesz, na, naciągnęli mnie, później <laughs> powiedzieli tam Patrykowi, co ja mówiłem i, i ja mówię, z mojej, wiesz, wszyscy ludzie się cieszą w sensie takim, że wiesz, no, że dobrze powiedziałem, dobrze, normalnie powiedziałem, nie, kurde, nie jakieś tam, wiesz, pajacowanie, ale i tak z mojej perspektywy uważam, że i tak za dużo, że tak, to mi się nie podobało po prostu, że za dużo powiedziałem, za no, takie, Moi, z mojej perspektywy wyszedłem na, tak jak powiedział Patryk, że to nie on będzie już, jak to powiedział?
Tym złym.
Tak, to, on, to nie, że on nie będzie ten zły. No i tak wyszło, kurna, że ja jestem ten zły. Ten zły.
Jak się czujesz w tej roli, Rutek? Bo kurde, ciebie w roli tego złego to ciężko sobie wyobrazić.
Gadałem z Patrykiem, kurde, na hali przed galą, przed meczem i mówię, i tak, i tak, i tak, mówię, dlaczego tak powiedziałeś, kurna. I on mówi, że on tego nie powiedział, on tam, kurna, i tak summa summarum, czego rozmawiam z nim, mówię, to nie ma sensu, kurwa, i tak nie dojdziemy do konsensusu. I tak mówię, to jest jakiś bezsens po prostu. Nie do...
Było blisko do waszej walki w Babilonie w ogóle wtedy?
Nie, nie, nie ma takiej opcji, no gdzie, gdzie było blisko, kurna, ja wiesz, y, ja wtedy mistrz, nawet nie wiem, czy jeszcze, czy w ogóle, nie, byłem chyba, byłem chyba w Babilonie, byłem chyba.
Mhm.
Wiesz, nawet nie pamiętam, czy miałem już walkę z Adrianem drugą ogarniętą, dokładnie nie pamiętam właśnie, ale mówię tak, kurczę, no uraziło mnie to, ale pal licho z tym, po prostu, wiesz, może, może za bardzo, może za dużo sobie wyobrażam, może coś. Niech będzie, że jestem ten zły, mogę być ten zły, ale ja nie lubię taką, wiesz, nawet mówię, jak ja to słuchałem, ten wywiad, kurna, ten trailer, mówię, ja pierdzielę, aż mi się sam nie podobałem się.
<laughs> Oj, co z tym zrobisz teraz? Jaka będzie kara?
Nic nie zrobię, no, nic nie zrobię, wiesz. Nie jestem takim człowiekiem, żeby za dużo gadać, po prostu.
Powiedziałeś w tym trailerze, że nie podasz ręki Patrykowi. To prawda czy nieprawda?
Nie, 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 nie. No właśnie, i to też zostało wycięte, wiesz. Ja powiem, nawet jak pisałeś, nie pierdzielę, nie, nie udzielam żadnych wywiadów, nie chce mi się kurwa gadać z ludźmi. Ale po tym trailerze mówię, zostało wszystko wycięte, człowieku. Na przykład powiedziałem w trailerze, że jestem dużo lepszy od niego i tam powiedziałem dalej, ale tego już nie powiedzieli. Powiedziałem, jestem dużo lepszy od Patryka, ale każdy zawodnik ma takie same równe szanse, więc każdy może wygrać. I tego już nie wycięli. E, powiedziałem mu, że nie podam mu ręki, jeżeli dalej będzie brnął w media, dalej będzie coś tam gadał o mnie, coś tam, ten. Powiedziałem, że wtedy mu nie podam ręki, rozumiesz? I nawet tak powiedziałem po tym, kurwa, ale ja mówię, nawet kurwa nie jestem tego typu zawodnikiem. Musiałby mnie obrazić, musiałby mnie, wiesz, jakoś tam, kurczę, że miał może jakieś takie argumenty do tego, żeby mu nie podać ręki. No ja nie jestem tego typu zawodnikiem. E, oczywiście jak najbardziej mu podam. E, mówię, tylko, tylko i wyłącznie, mówię, zależało od niego, ale wypowiedział się jedno, tam powiedział, kurna, że wiesz, odmawiam walk. Ja sobie zapytałem go, dlaczego tak powiedział. Mówi, że tak nie powiedział, że tylko powtórzył moje słowa. I tak sobie mówię, dobra, pal licho z tym wszystkim, kij z tym.
Życie.
Rut-, Rutek, jesteś zły trochę na ten trailer i na to, jak K S W go wyprodukowało?
Nie, nie jestem zły, bo ja to mówiłem to wszystko, wiesz, to są moje słowa, tak? Tylko że po prostu, wiesz, wyciągnięte takie fragmenty, które najbardziej mi odpowiadają. Nie no, byłem, o, byłem zły na jeden tam trailer y, z Saladinem Parnasem rok temu. Co tam za dużo powiedziałem, powiedzmy, o swoim życiu wcześniej, co miałem, jakie miałem. E, nie potrzebuję, żeby ludzie wiedzieli, wiesz, takie rzeczy po prostu o mnie, tak? Niech wiedzą, kurna, że jest Rutkowski i że miał normalne życie, a nie, kurna, jak wiesz. Nie, potra- nie potrzebuję, żeby ktoś tam się nam, nade mną litował, czy mówił, kurna, czy mnie klepał po plecach. Nie, ja się, wiesz, ja takim rzeczem się nie podniecam, bo dla mnie to jest po prostu życie, wiesz. To jak ktoś mi mówi, że ma ciężko, że coś tam, to dla mnie to jest nic, nic ciekawego, bo to, takie życie jak ja, czy inni ciężkie, powiedzmy, mają, kurwa, nie wiem, osiemdziesiąt procent Polaków, wiesz, miało, nie wiem, jak teraz już nie, bo teraz się ludziom żyje naprawdę dobrze.
E, jakie zostały ci tam teraz, bo już rozumiem, że jest koniec listopada, czyli z października, przepraszam, czyli schodzisz już z obciążeń albo już... Al...
Nie, jeszcze nie. Dzisiaj mamy drugi trening cardio mocny. Jeszcze jutro sobie zrobię basen, chyba osta- ostatni na pewno, bo już w przyszłym tygodniu nie. Może jakieś tarcze i basen, o to i to jest koniec, tak? Czyli dzisiaj i jutro mocno i od poniedziałku już tylko jeden trening. E, no i już, już lżej, tak? Jest dobrze, fajnie się czuję, dobrze się czuję, mało ważę, nawet za mało. Ale tak widzisz, tak leci waga. Zszedłem, no.
Chciałem, chciałem cię o uwagę właśnie zapytać, czy idzie dobrze, ale sam już powiedziałeś, że aż kurczę za mało tej.
Ja, ja zawsze tą wa- waga jest zawsze jest ciężka, to jest, to nigdy to nie jest przyjemny kawałek chleba, e, ale zawsze ją wykonuję, wiesz, do stu procent, nawet jak się męczę, powiedzmy, to zawsze wykonuję ją, nigdy nie zrobiłem, nigdy nie zdarzyło się, że nie zrobiłem wagi, no i tym razem tak samo będzie, mówię, będę się męczył, ale, ale ją wymęczę po prostu i tyle, no ale mało ważę, więc nie ma, nie ma możliwości, żebym się męczył, zejdzie sobie spokojnie.
E, wolisz walczyć w domu u siebie, czy jednak wyjeżdżać na walki?
Wszystko mi jest jedno. Ludzie, tak naprawdę ludzie mi pomagają, nie przeszkadzają. E, Na Stadionie Narodowym, jak walczyłem z Adamem Soldajewiczem, nie mogłem się, kurde, nie mogłem wejść w tryb takiej mocnej rozgrzewki, rozumiesz? Jak dochodziło do momentu, że się fajnie rozgrzewam, kurwa, opadało to wszystko, tak jakbyś nie mogłem skoczyć. Mówię, ja pierdzielę, katastrofa, wiesz, tak nie rozgrzałeś się, to znaczy jest katastrofa, ale wyszedłem do tych ludzi, jak ryknęło pięćdziesiąt tysięcy ludzi, uwierz mi, to było takie bach, błyśnięcie, czy jakbyś, jakby, jakbyś dostał knockdown. I mówię, o kurwa, obudziłem się, jest baja, jest świetnie, no i teraz jest, wiesz, już jestem gotowy. Nie, jak najbardziej, czy to jest Radom, czy to jest inne miejsce, wiesz, dużo kibiców zawsze jeździ, fajnie, że to Radom, bo więcej ludzi innych, co wiesz, nie mają powiedzmy za dużo funduszy, czy coś jeździ po Polsce i dlatego ten Radom jest fajny, no i baja.
Jakie plany na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, Daniel? Ile walk chciałbyś stoczyć?
No jak najwięcej, no najlepiej tak bym wypełnił kontrakt, co nie? Nie, chociaż wypełnię kontrakt. <laughs> E, no tak, druga, druga walka. E, no nie, nie mam, wiesz, to jest, ja nie wybiegam do przodu. Ja, wiesz, ja walczę z walki na walkę. E, wiem, że powiedzmy po tej walce, teraz jeszcze może w tym roku walnę sobie walkę bokserską, sobie zrobię, żeby, wiesz, żeby trochę poboksować, żeby trochę porobić. E, muszę sobie zrobić małą operację, więc chciałbym jeszcze to wykorzystać, żeby sobie później móc, wiesz, e, naprawić się i, i, i wyjechać na wakacje, święta miłe spędzić, wiesz.
Parnas czy Bartosiński?
Kurna mać, nie, no Bartosiński, no pewnych, pewnych kwe-, kurwa, wiesz, ja jestem tylko człowiekiem, mogę się tak naprawdę mylić, ale, ale za duże warunki fizyczne. Bartosiński skoczył level wyżej, progres, koń niesamowity, silny, stójkowo bardzo. Parnas jest fenomenem, tak? Tego nie ukrywamy, jest fenomenem boksersko, kondycyjnie, zapaśniczo nawet powiedzmy. No ale mówię, pewnych rzeczy nie jesteśmy w stanie przeskoczyć, kurna. To i tak, że z sześćdziesiąt sześć, chociaż sześćdziesiąt sześć to on, to jest takie naciągane jego, jego waga. On jest na siedemdziesiątkę bardzo mocny. Jest wielki, jest kurna silny, szybki. No ale mówię, no nie, ja też się wypowiadałem na ten temat. Ta walka miałaby sens za pół roku. Jeżeli Salahdine naprawdę by przy-, przez te pół roku dorobił masy, siły, to dawałbym mu takich szans, um, może nawet sześćdziesiąt do czterdziestu procent dawałbym mu szans na walkę z, z Bartosem po pół roku, wiesz, okresu przygotowawczego mocnego. Ale także wskoczył, powiedzmy, wiesz, po trzech miesiącach, bo czekaj, kiedy on październik walczył? Nie, sierpień.
W sierpniu chyba z Ruchałem, albo w lipcu, już nie pamiętam.
Wrzesień, październik, listopad, no cztery miesiące, co nie, powiedzmy, no. No też jest dużo, ale no te dwa miesiące mogą zadecydować tak, żeby nabrał tej siły, tej, tej, tej masy, wiesz, i, i naprawdę był koniem, chociaż i takie widać, że jest wielkim koniem, wiesz, a no w tym momencie daje takie szanse siedemdziesiąt do trzydziestu. Tak.
Mam na sam koniec, Daniel, pytania naszej wspierającej Magdy. Czy byłbyś gotów na pojedynek z Parnasem?
Kiedy? Teraz na tą walkę?
Jest tylko tyle, wiesz?
Nie, ja, czyli ja powiedzmy, że znaczy byłbym gotów. Ja zawsze jestem gotów na każdego zawodnika, zawsze, wiesz, nawet na Parnasa byłem gotów, choć nie byłem gotów w sensie, wiesz, mentalnie, fizycznie, bo tam dużo rzeczy e, opuściłem, nie zagrało mi, trochę sobie zlekceważyłem e, tą walkę rok temu z Saladinem, E, ale zawsze jestem gotów, zawsze wychodzę, wiesz, na, na tyle, ile potrafię, tyle, ile mogę. Teraz tylko dostaję, wiesz, y, mm, dostaję możliwość, że Rutek, y, walczymy z Parnasem, nie ma problemu, e, tylko że muszę wiedzieć po prostu, wiesz, minimum trzy miesiące wcześniej, bo lecę sobie do Stanów i tam sobie zrobię przygotowanie, wiesz. Na pewno nie wskoczyłbym, e, do Saladina, e, nie, no nie, tutaj już za bardzo by mi na tym zależało, żeby wskoczyć sobie miesiąc wcześniej, bo na przykład jak zostałem oskarżony, że z, odmówiłem walki, powiedzmy, z, z Robertem Ruchałą, y, tak nigdy nie było, bo ja od razu ją przyklepałem i od razu jak Woju zadzwonił, ja mówię, jak najbardziej, y, jestem, y, nie czuję się faworytem, bo to było miesiąc, na pewno byłem jeszcze po operacji łokcia. Y, zdawałem sobie sprawę, że mogę przegrać, ale dla pieniędzy to mówię, jak najbardziej wyskakuję, robię, y, tylko dogadajmy się i tyle. No i finalnie się nie dogadaliśmy i później trochę zrozumieli, że jednak to e, lepiej nie, bo za dużo, za dużo funduszy by to im ten, mm, nie opłacałoby im się, dlatego nie dogadaliśmy się i tyle. No. Ale wiesz, no ja jestem, ja jestem sportowcem i, i każdego dnia trenuję, robię. Em, u mnie to jest może, u mnie to też może jest taką, z taką formą też coś takiego, że normalnie jakbym wyskoczył, to bym był takim siedemdziesiąt procent zawodnikiem, co nie? A jak mam cały okres przygo-, przygotowawczy, to było takie właśnie dziewięćdziesiąt sto procent, dziewięćdziesiąt procent, bo sto to nie wiem, co to jest sto procent mieć taką formę, nie, nie, nie wiem, co to jest w ogóle mieć formę, wiesz, no mówię, ja cały czas się dobrze czuję, cały czas trenuję, tylko to jest taki moment, żeby, nie wiem, jak dużo jem syfu, nie wiem, burgery, jakieś tam, kurna, pizze różne jem, e, czy słodycze jem, to żeby mieć ten taki czas, żeby te słodycze, taki ten syf, wszystko wyszło z organizmu, żeby to wejść na dietę i, i jestem gotowy na zawsze.
I drugie pytanie od Magdy. Czy nie czujesz się trochę pominięty przez K S W? Najpierw walka z Adamem, teraz z Patrykiem. Powodzenia, chociaż nie wiem komu kibicować, bo lubię obu panów, niech wygra lepszy.
No zdecydowanie. E, tak, myślę, że jestem w wielu kwestiach pominięty, w wielu jakiś tam, e, cofnięty, nie wiem, e, Robert Ruchała tymczasowy pas, e, minięty już przed tym, e, później nie dogadaliśmy się, to jak najbardziej rozumiem, powiedzmy, okej, co nie. E, teraz, nie wiem, z numeru jeden przeskakuje no, numer dwa, Robert przegrywa i on jest numer jeden, to jest takie, mówię, dziwne, dziwne sytuacje. Tak, w wielu kwestiach oczywiście jestem, ale tak jak powiedziałem, życie niestety, y, rankingi rankingami to jest mało ważne chyba teraz już dla mnie. E, mogę się bić z ostatnimi, e, byleby tylko walczyć i zarabiać pieniądze. K S W tej walki tak naprawdę nie chciało mi dać, nie chciało tej walki zrobić, ale po prostu mówię, po, mówię Woju, po, poprosiłem go, mówię, zrób to, bo mówię, e, mamy jakąś tam historię, trochę mam ten żal i tak mówię i tak sobie z nim rozmawiam, że chciałbym z nim zawalczyć, bo mówię, jeszcze jestem w zdrowiu dobrym Yy, żeby nie było, że jak później będę, wiesz, już trochę starszy i, i mnie zbije i będzie się po prostu, wiesz, z tego cieszył. Więc teraz yy, jestem w prime, więc jestem zdrowy, działajmy.
A jak się okaże, że już jesteś trochę starszy, zbije cię i będzie się cieszył, to co wtedy?
Ale to, ale to nie, no to taki jest sport, taki jest sport, więc wiesz, ja, to ja nie będę nic tam do siebie gadał, co nie? Bo jestem zdrowy, jestem w prime, yy, niczego mi nie brakuje. Yy, wiesz, jakby to było za dwa lata, wiesz jak to jest, kurna, już, już mam trochę latek, trzydzieści cztery to jest już sporo powiedzmy, ale czuję się na dwadzieścia pięć, czuję się młodo, więc wiesz, walka i tak wszystko zweryfikuje.
Na sam koniec jeszcze, Daniel, wspomniałeś, że wypełnisz kontrakt prawdopodobnie w następnym roku. Będziesz chciał ten kontrakt przedłużać, czy będziesz szukał gdzieś indziej swoich ścieżek kariery?
Wszystko zależy od tego, czy wszystkie walki wygram. <laughs>
<laughs> No to co, życzę ci powodzonka w takim razie, Daniel. I co, bitwa o Radom jedenastego listopada. Abyście w zdrówko obaj panowie wyszli do tej walki i dali, dali dobre show, tego wam życzę, niech wygra lepszy. Dziękuję ci bardzo za poświęcony czas na ten wywiad.
Sport górą. Dziękuję, pozdrawiam serdecznie i już dwa tygodnie.
Do zobaczenia, dzięki.
Trzymaj się, dzięki serdeczne.